Siemano, widzowie, kolejny film z Minecrafta, tak, mamy wioskę. Idziemy spać. Jak coś, teraz gramy, widzowie, Skip Inventory. Ze względu na... No, bez przyczyny. No, nie chcemy mieć problemów, tak, no jakby po co się bawić. Teraz ja będę robił coś, gdzie będą się villagerzy rozmnażać, także. Możesz mi pomóc. No, wykop tą jedną warstwę całą łopatą, czy tam ręką. Tylko nie uderz villagera, bo wtedy ja cię uderzę. Jezus! Prawie go uderzyłem. Dobra. No to podbuduj się. Tak. No bo ja ci dałem. Dobra, chodź teraz ze mną. Dobra, ty sobie rób tam co chcesz, ja to ogarnę. Ja to tam zbuduję wszystko ładnie. Tak, to jest mój domek jak na razie. No, villagerowie są w tym. Czekaj. Może? Nie wiem. Dobra, mam dla ciebie zadanie. Musisz iść gdzieś kopać piasek. Nie mam pojęcia gdzie, ale musisz iść gdzieś kopać piasek. O, tu jest, mamy rzekę, więc idź kopać piasek. Okej? No, dobra. No, villager, ja nie chcę cię uderzyć.
Nie ma wchodzenia. <sighs> Sobie dzisiaj budujemy dla villagerów, to tam ich może rozmnożymy. O ile się uda. Aha, bo potrzebuję też bruka. Bruka? To mi dasz. Albo se wezmę, zależy. Gdzie go masz? Ja idę do twojego domku. Gdzie jest twój domek? A szkło masz? No to sobie wykopiesz, ja teraz, chłopie, robię tą. Sobie. No to chodź ze mną. No daj ten piasek. No to za mało jest chyba. A nie, może... Dobra, zobaczymy. Może nie. No dużo. No i super.
No. Villager. Ja się farmą zajmę. Ty się zajmij, wybierz sobie domek, w którym chcesz mieszkać. No to... No zrobisz sobie później. Teraz musisz sobie wybrać, w którym będziesz siedział. Bo wszystkiego nie pomieścisz w eku. Potrzebuję więcej bruka. Musimy iść do kopalni. Tylko... Nie będziemy, ja nie chcę chodzić gdzieś indziej. No nie masz więcej bruka? Mhm. No i super. <clears throat> A ty jesteś głupi, serio. Ty chcesz smyczą villagerów, tak? Smyczą? No chyba łódką, tak? To na smycz nie weźmiesz człowieka. Bo to jest porównywalne do siebie. Chyba. Dobra, na razie będzie miał z dirta, no co ja mogę poradzić. Niech tam będzie w tym, bo my się nigdzie nie wynosimy. Przecież. Aha, trzeba mu tam oświetlić przecież, bo będzie też problem. Przecież.
Możesz, tylko się nie zgubię. Ja cię szukać nie będę. No, ja ci teraz nie żartuję, nie? Ja nie będę cię szukać, nie chcę mi się. <laughs> No ale ja nie żartuję. Nie zachodzi jeszcze, nie ma szans, że zachodzi już. Co jest już? Aha, w sumie 10 minut odcinka, no to, no tak. Nie mam żadnego wiadra. No to... Nie mam twojego wiadra, chłopie, chcesz 1 na 1, to umierasz. Nie mam twojego nie mam twojego... A może mam? To sobie weź żelazo. Dobra, podzielimy już żelazo, chodź. Nie grzeb mi w skrzynce, bo cię... Weź sobie te 25 żelaza. No i... Nie, to później ci dam najwyżej. I weź se 19 zł albo 20, bo to już jak chcesz. No połowę, no i git. Dziękuję, możesz iść już. No nie, ja to zbierałem, nie, stop siana oddawaj. No możesz sobie lazuryt wziąć. No lazuryt możemy mieć razem później. No to możesz już iść ode mnie. Czemu mam tutaj? Dobra, chodź spać szybko, szybko spać, szybko spać. Biegnij spać, biegnij spać, biegnij spać. Tylko ja u mnie w domku jest łóżko. Albo dobra, no. Trudno, najważniejsze jest to, żeby tamten villager nie ucierpiał. Ej, biegnij kopać szkło. No, w sensie kopać piasek. Nie. Albo mi znikło, nie mam pojęcia, nie wiem, chyba nie starczyło. 39, za mało.
Pu, pu, pa, pum, pu. Dobra, łóżeczko się przyda. W sensie ono jakby, no. Tutaj troszeczkę jednak musimy okraść tych villagerów. No, takie życie, tak? Sobie dzwon jeden wezmę. No to dla siebie masz. Aha, dobra, no to git. O, kościół. A tego kolesia nie widziałem. No i pięknie mamy wszystko zrobione. Może starczy, może nie, nie wiem. Raczej, no 39 teraz starczy raczej. Co zrobiłem? A. Dynky. Nie, no i... <laughs> No i teraz villagerowie mają, że tak powiem, rozwolnienie. No, bo oni jak słyszą to... Trzeba ogarnąć owce. Tak. Ale nie, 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 ogarnąć owce, że farmę owiec. Więc jej nie zabijaj jak na razie. Ja będę szedł pod ziemię. No kopać. Tak, do cave'a. Gdzieś. Ale co? No, bruka, jeżeli możesz mi dać, to trochę możesz mi dać, ale ja po drodze troszeczkę wykopię. Jak się tarczę robiło? Tak, nie? Czy bez tego? Jak się tarczę robiło? Aha.
To ja idę... A nie, nie idę pod ziemię. Najpierw im zabuduję. O, wpadł drugi? Wpadł drugi villager. No to jesteśmy już tam. Pięknie mamy wszystko. To idealnie wręcz. Was mogę... A nie, nie mogę was przesunąć. No to będziecie tu stać na środku. Jak na razie. Potrzebuję... Ok. Czekaj. Mhm. No. To idź se wykop. Tutaj jest. Ja ci mogę pokazać nawet, gdzie jest. Chodź. Tam. No to se go wykop. Bo ja węgiel teraz robię na rzeczy, która będzie, na rzecz, która będzie wspólna. Tak więc tutaj. No to idź se zwiedzać, ja idę. Ja porobię chwilę farmę, bo jednak farmę trzeba ogarnąć. Już. To jest taki moment, gdzie... Okej. Ale gdzie jest ten malutki cave'ik? Nie wiem. Nie wiem, gdzie ty jesteś. Dobra, to ty se tam seksploruj, to ja se pójdę do innego najwyżej. Bo...
No. Ej, bo jakbym ja już mógł zarabiać, nie? To chyba na YouTubie jest za 1000 wyświetleń chyba 18 dolarów. Czy za 10 tysięcy wyświetleń? A czekaj, sprawdzę szybko. No, wiem, że sporo. No chyba tak, ale czekaj. Czekaj. Aha. Chyba jednak 1 złoty za 1000. Nie, czekaj, coś mi nie pasuje. Około 1 złoty za każde 1000 wyświetleń. Nie wiem. Nie wiem, ja i tak na razie nie zarabiam z YouTube'a. Ale może kiedyś, widzowie, będę miał zysk. A wtedy jak będę miał zysk, to będę mógł jakoś zainwestować w filmy. Minecrafta raczej lepszego nie będę miał. Co ty chcesz? Nie. <laughs> No może ten, ale... Może ten. O, widzowie, tak jak w moim pierwszym odcinku na kanale, albo drugim, w sumie już nie wiem. Minecraft. No, tutaj mamy piękny okaz Minecrafta. Piękny okaz. No, trawa nie powinna rosnąć na ścieżce. No, ale tak się wyrenderowało, no to tak się wyrenderowało. Nie moja wina. Dobra, robimy taki, trudno będą takich. Miałem zrobić farmę, dalej jej nie zrobiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mhm. No kilku tam już jest. No, dwóch, a ich można rozmnożyć, nie wiem, czy wiesz. No, no to dokonamy tej magii i ich rozmnożymy, tylko później, bo teraz najpierw musimy ogarnąć dużo ziemniaków. Dobra, ja już ci zrobię je. Masz. Czemu kropkę napisałeś? No troszkę. Chwilunia. Dobra. Jej, widzowie, położyliśmy się spać. O to chodziło przez całe życie, żeby... <sighs> Ej, czekaj, bo nie, ja nie wiem, czy wczoraj był film, jeżeli nie było, to sorry, widzowie. No, nie, przedwczoraj był na 100%. Ale wczoraj mogło nie być rzeczywiście. Rzeczywiście. Był. Sprawdzę te... Wchodzę teraz na YouTube'a przez telefon, zobaczymy. Dobra, Igor. To wie już 51 subskrybentów, bardzo wam dziękuję. Oj, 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 rzeczywiście przedwczoraj chyba nie było. Tak? No, sorry widzowie. Ej, to się nie wrzuciło, bo chyba miałem nagrany film, czy nie? Nie wiem. Nie wiem, trudno widzowie, sorry jak coś. Troszkę chyba nie moja wina, bo mnie nawet w domu nie było.
Nie, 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 nie masz prawa zabijać golemów, bo ja cię będziesz miał do końca. Giniesz. Jeżeli zabijesz golema, giniesz. Tak. Ziarno prawdy. Teraz widzowie pokażę wam taki trik. Najprawdopodobniej, nie wiem, z 90% z was go zna. No albo każdy. Już nie wiem, no raczej nie każdy, ale tak robimy. I teraz nam raczej nic tam nie powinno wpaść, a woda dalej tu jest. Także jest pięknie. Teraz możemy się kopać pod ziemię, widzowie. Chociaż nie. To zrobimy w następnym odcinku, widzowie. A teraz... Nie, nie, jeszcze nie koniec odcinka. Chociaż w sumie... Nie, jeszcze nie, jeszcze chwilkę ja z wami tutaj będę. Teraz trzeba przeszukać. Dobra, teraz zrobimy porządek w tym domku. Okolo ktoś gra z moich najprawdopodobniej kolegów. No musiał to być kolega, skoro mam go w znajomych. Zamiast tego zrobimy sobie coś lepszego. Albo nie, nie zrobimy nic. Nie, nie, dobra, widzowie, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie i na razie.